Dokładnie w połowie lat dziewięćdziesiątych nową dziedziną działalności zielonogórskiego zakładu stało się podziemne magazynowanie gazu. Po dwudziestu czterech latach eksploatacji złoże gazu ziemnego Wierzchowice przekształcono w podziemny magazyn gazu Wierzchowice.
Planowana jest tutaj na tym obszarze rozbudowa podziemnego magazynu gazu Wierzchowice do pojemności czynnej docelowej trzy i pół miliarda, pod etap jeden przecinek dwa miliarda normalnych metrów sześciennych.
Historia budowy tej instalacji, to jest podziemnego magazynu gazu Wierzchowice w jego obecnym kształcie.
Swój początek ma w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym, kiedy to odkryto złoże Wierzchowice na tym rejonie. I po odkryciu tego złoża już w roku następnym, w siedemdziesiątym drugim, odwierconym odwiertem Wierzchowice dwa, rozpoczęto eksploatację kopalni gazu ziemnego Wierzchowice. Sukcesywnie tą kopalnię rozbudowywano. W dziewięćdziesiątym piątym roku podjęto decyzję o zaprzestaniu przemysłowej eksploatacji kopalni gazu ziemnego Wierzchowice i na bazie naturalnego złoża, częściowo wyeksploatowanego, utworzono podziemny magazyn gazu Wierzchowice.
Pierwsze rozważania na temat budowy magazynu w zachodniej części Polski były związane z budową rurociągu jamalskiego. Planowano wówczas około trzech miliardów metrów sześciennych dla tranzytu i około miliarda na potrzeby własne. Wytypowano wówczas złoża nadające się na magazynowanie. Były to złoża Załęcze, Żuchlów, Wierzchowice i Grodzisk Ujazd Bukowiec jako jedno. Dlaczego Wierzchowice? Ponieważ posiadał bardzo dobre parametry złożowe, dobrą przepuszczalność i dobrą porowatość. Były w najbardziej dogodnym momencie eksploatacji, gdzie można było przekwalifikować złoże gazowe na magazyn, a pozostały gaz w złożu mógł być przekwalifikowany jako bufor dla magazynu. Kapitalne znaczenie miał również stan techniczny odwiertów, jak i sposób rozwiercania tego złoża oraz płytkość zalegania. W pierwszym etapie można było magazynować otworami istniejącymi i z urządzeń już istniejących, będących na kopalni.
Przekształcenie kopalni w podziemny magazyn gazu zajęło jego budowniczym jedynie pięćdziesiąt trzy dni. Pierwszy cykl zatłaczania rozpoczęto dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Ten etap pracy Wierzchowic jako podziemnego magazynu gazu nazwano etapem zero.
Sukcesywnie podczas pracy już tego magazynu dokonywano kolejnych modernizacji. Postawiono trzy zestawy sprężarkowe umożliwiające zatłaczanie gazu ziemnego do złoża.
Na etapie zero magazyn osiągnął pojemność czynną sześciuset milionów metrów sześciennych gazu. Pierwszymi pracami związanymi z rozbudową podziemnego magazynu gazu Wierzchowice w ramach etapu jeden były wykonane w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące piątego rekonstrukcje trzynastu starych otworów, tak aby mogły pracować w reżimie wyższych ciśnień przewidywanych dla rozbudowanego w przyszłości magazynu. W drugiej kolejności, w dwa tysiące drugim roku, rozpoczęto wiercenie siedmiu odwiertów horyzontalnych na ośrodku grupowym B. I niestety dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące drugiego roku doszło do erupcji gazu. Erupcję na prowadzonym przez poszukiwania nafty i gazu Nafta z Piły odwiercie powstrzymano. Jednak wypadek ten na długi czas wstrzymał przygotowania związane z planowaną rozbudową magazynu. Ale tylko do czasu.
Decyzja o realizacji projektu została podjęta przez zarząd P G N I G w grudniu dwa tysiące szóstego roku. Wtedy rozpoczęto procedury przetargowe. Celem projektu jest zwiększenie bezpieczeństwa energetycznego Polski związanego z dostawą gazu do odbiorców indywidualnych i przemysłowych.
W wyniku przetargu rozstrzygniętego w dwa tysiące ósmym roku wykonawcami inwestycji zostało konsorcjum firm P B G S A Polska, Tecnimont S P A Włochy, Sofregas Francja oraz Plynostaw Pardubice Holding A S i Plynostaw Regulace Plynu A S Czechy. I tak oficjalnie rozpoczęto etap jeden rozbudowy Wierzchowickiego magazynu, czyli rozbudowę P M G Wierzchowice do pojemności czynnej trzech i pół miliarda metrów sześciennych gazu pod etap jeden i dwie dziesiąte miliarda metrów sześciennych gazu.
Zakres realizacji projektu można podzielić na kilka obszarów rzeczowych. Pierwszym to jest część podziemna, wiercenie odwiertów horyzontalnych, w tym cztery odwierty finansowane ze środków Unii Europejskiej. W sumie mamy ich na tym projekcie dwanaście. Drugim obszarem jest zakup gazu buforowego.
Jakby element części podziemnej projektu. Kolejnym obszarem są to opłaty przyłączeniowe związane z przyłączeniem naszego obiektu do sieci przesyłowych Tauron Dystrybucja, jak i operatora gazociągów przesyłowych Gaz System. Czwartym obszarem jest budowa części napowierzchniowej, jakby najbardziej okazała część tego obiektu.
Pierwszymi pracami związanymi z budową napowierzchniowej części magazynu było wykonanie fundamentów dla wszystkich budynków i urządzeń technologicznych magazynu. I zaraz też okazało się, że...
Teren budowy P M G Wierzchowice jest bardzo trudny, co powodowało, że w okresie silnych i długotrwałych opadów oraz roztopów budowa tonęła w błocie. Komunikacja i transport materiałów i urządzeń w takich warunkach była bardzo utrudniona, a w niektórych przypadkach bez wcześniejszego przygotowania trasy przejazdu niemożliwa. Sytuacja ta trwała do momentu zagospodarowania i oprowadzenia wód opadowych oraz zakończenia budowy głównych tras.
Powiedzieć, że grunt na terenie P M G Wierzchowice jest trudny, to tak jak nic nie powiedzieć. Jednak mimo trudności, jakie grunt sprawiał budowniczym magazynu, prace przy jego rozbudowie posuwały się praktycznie zgodnie z założonym harmonogramem. Pierwszymi budynkami i instalacjami, które wzniosły się nad wszechogarniającym teren budowy błotem, były budynek administracyjny, warsztatowo-socjalny, główna stacja pomiarowa gazu, G P Z i stacja elektroenergetyczna. Na swoim miejscu stanęły też filtry wlotowe gazu, kolumny absorpcyjne i filtry instalacji osuszania gazu. Położone zostały także główne podziemne rurociągi technologiczne gazu. Całkowitą nowością, jeżeli chodzi o inwestycje realizowane na potrzeby P G N I G, była budowa bloku gazowo-parowego.
Z chwilą podjęcia decyzji o budowie nowego obiektu postanowiono zmienić filozofię zasilania kompresorów poprzez silniki elektryczne. W związku z tym y, y, obiekt potrzebuje znaczne ilości energii elektrycznej w, na etapie zatłaczania gazu oraz znacznej ilości energii cieplnej na etapie wytłaczania gazu ze złoża.
Pierwszym urządzeniem, które zamontowano w przyszłym bloku gazowo-parowym, był kocioł odzyskowy. Trwał też montaż konstrukcji nośnej budynku bloku gazowo-parowego. Równolegle trwały prace związane z montażem estakad, budową budynku kompresorów gazu, stacji rozdziału gazu, filtrów wlotowych, stacji pomiaru gazu, stacji osuszania gazu i regeneracji glikolu, stacji energetycznej, budynków administracyjnego i warsztatowo-magazynowego i innych.
Praktycznie gotowy był też budynek, a właściwie bunkier turboekspandera.
Ściany tego budynku są w pełni betonowe, natomiast dach jest konstrukcją lekką. Ta konstrukcja budynku gwarantuje, że w przypadku awarii energia zostanie uwolniona przez dach, zabezpieczając całą instalację napowierzchniową obiektu.
Przy budowie bloku gazowo-parowego przyszedł czas na montaż kolejnych jego najważniejszych urządzeń – turbin parowej i gazowej oraz ich generatorów prądu.
Ze względu na znaczne gabaryty i ciężar poszczególnych elementów bloku gazowo-parowego, do jego montażu zostały użyte dźwigi o największym udźwigu w Polsce.
Przez rok, od początku października dwa tysiące dziesiątego roku do końca października następnego roku, trwały prace na ośrodku grupowym A, gdzie odwiercone zostały, obok istniejącego już W M A H dwa, trzy kolejne otwory horyzontalne. Piąty W M A jeden został zrekonstruowany. W międzyczasie pierwszego czerwca dwa tysiące jedenastego roku stanęła na swoim miejscu kolumna wydmuchowa.
Dziś czeka nas jedno z wielu dużych przedsięwzięć, które wchodzą w skład budowy całego obiektu. To jest postawienie kolumny wydmuchowej gazu. Na obiekcie P M G Wierzchowice jest to układ centralnego zrzutu gazu, stąd i kolumna zrzutowa gazu jest znacznych gabarytów, gdyż będzie umożliwiała zrzut gazu z całej instalacji napowierzchniowej podziemnego magazynu gazu Wierzchowice w przypadkach awaryjnych, jak i w przypadkach wykonywania standardowych prac modernizacyjnych.
Sukcesywnie kończono budowę i montaż wszystkich budynków i urządzeń magazynu. Rozpoczął się okres ich rozruchów, także bloku gazowo-parowego, gdzie
Z uwagi na układ technologiczny urządzeń bloku gazowo-parowego, pierwszym urządzeniem, które zostało uruchomione, była turbina gazowa.
W kwietniu dwa tysiące dwunastego roku w trybie serwisowym ruszyła turbina gazowa, a czwartego lipca tego roku nastąpiło łączenie jej generatora z siecią energetyczną. Także w lipcu nastąpiło uruchomienie pierwszego z dwóch kompresorów gazu.
Rozruch rozpoczęto w sierpniu dwa tysiące dwunastego roku. Przez blisko dwa tygodnie sprawdzano podstawowe elementy urządzenia, podstawowe parametry, systemy sterowania. To bardzo złożone, skomplikowane urządzenia. Wymagają nawet kilkumiesięcznego dostrajania, kalibrowania dla uzyskania oczekiwanych kontraktowych parametrów.
W sierpniu dwa tysiące dwunastego roku rozpoczął się rozruch w trybie zatłaczania gazu na rozbudowanym do etapu jeden podziemnym magazynie gazu Wierzchowice. W marcu dwa tysiące trzynastego roku rozpoczął się na P M G Wierzchowice rozruch w trybie odbioru gazu. Nowo rozbudowany magazyn wszedł w pierwszy pełen cykl swojej pracy.
Budowa P M G Wierzchowice to bardzo duży projekt, a także ogromne wyzwanie organizacyjne nie tylko dla wykonawców, dostawców, ale także dla inwestora. Inwestycja ta to osiemdziesiąt trzy obiekty i instalacje składające się z wielu urządzeń, także ogromnych ciężarów i gabarytów, jak na przykład kocioł odrzutnicowy, którego jeden z czterech segmentów ważył ponad sto ton, a kompresor gazu prawie osiemdziesiąt. W związku z tym transport i montaż tych urządzeń to wielki wysiłek logistyczny. Położono także kilkanaście kilometrów rurociągów i kabli. Dokumentacja techniczna zajęła tysiące segregatorów. W bezpośredniej kontroli nad realizacją prac budowlanych oraz dokumentacją brał udział duży zespół ludzi, liczący w sumie około pięćdziesięciu osób. Trzon stanowili pracownicy pionu inwestycji, wspomagani przez przyszłego użytkownika oraz zewnętrznych konsultantów technicznych pracujących na co dzień na budowie oraz w Zielonej Górze i w Warszawie.
Bardzo ważnym elementem przedsięwzięcia rozbudowa podziemnego magazynu gazu Wierzchowice do pojemności czynnej trzech i pół miliarda metrów sześciennych gazu pod etap jeden i dwie dziesiąte miliarda metrów sześciennych gazu jest to, że
Projekt dofinansowywany jest ze środków Unii Europejskiej z programu Infrastruktura i Środowisko. Wartość projektu to jest miliard osiemset pięćdziesiąt trzy miliony złotych. Nakłady kwalifikowalne szacowane są na dziewięćset piętnaście milionów złotych. Wartość dofinansowania ze środków Unii Europejskiej to jest pięćset trzynaście milionów złotych. Umowa na dofinansowanie została podpisana trzeciego września dwa tysiące dziesiątego roku. Okres kwalifikowalności wydatków rozpoczyna się w dwa tysiące siódmym roku. Wartość całego projektu realizowanego przez P G N I G to kwota powyżej dwóch miliardów złotych.
Od rozpoczęcia wariantu zerowego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku koncepcje rozbudowy pojemności czynnej wielokrotnie się zmieniały. Ostatecznie, uwzględniając potrzeby systemu gazowniczego oraz jego rozwoju, uzgodniono, że docelowa pojemność czynna Wierzchowic osiągnie trzy i pół miliarda. Ma być to osiągnięte w dwóch wariantach. Pierwszy, który obecnie został zrealizowany, to podwojenie pojemności osiągniętej w wariancie zerowym, to znaczy jeden i dwie dziesiąte miliarda. Drugi to osiągnięcie docelowej pojemności czynnej trzy i pół miliarda metrów sześciennych. Te trzy i pół miliarda to są możliwości geologiczne tego złoża. Możliwe są oczywiście inne warianty dojścia do tej docelowej pojemności czynnej i jest to uwarunkowane od zapotrzebowania systemu gazowniczego na usługi magazynowe. Zmieniający się rynek gazowniczy może spowodować konieczność innego sposobu dojścia do tej pojemności, uwzględniając oczywiście aspekty i ekonomiczne, i techniczne tego przedsięwzięcia.
Na koniec chciałbym dodać, że aktualnie kończy się okres trzeci tego obiektu, związany z inwestycją na jeden przecinek dwa miliarda metrów sześciennych pojemności czynnej i podejmowane są kroki, ażeby rozpocząć czwarty etap funkcjonowania tego obiektu związany z rozbudową magazynu do większych pojemności. Pojemności, które projektowo przewidziane są do trzy i pół miliarda normalnych metrów sześciennych, a samo złoże z wyliczeń jest nawet możliwe do zakumulowania gazu pojemności czynnej pięć miliardów normalnych metrów sześciennych. Musiałem to dodać. <laughs>
Jesteśmy po odbiorze technicznym, trwa rozruch instalacji. Wkrótce odbiór końcowy. To bardzo ważna inwestycja nie tylko dla P G N I G, ale dla całego kraju, dająca bezpieczeństwo dostaw w systemie gazowniczym. jeden przecinek dwa miliarda metrów sześciennych gazu to ogromna ilość, dająca pewność dostaw w okresie zimowym i nie tylko. Cieszę się bardzo, że tego rodzaju instalacje powstają na wyeksploatowanych złożach. Przy tej okazji chciałbym serdecznie podziękować wszystkim pracownikom P G N I G za zaangażowanie i szczęśliwe dokończenie tej inwestycji.